Jezus zwrócił uwagę na przykazania, że to wystarczy czynić i będziesz zbawiony. Ten się dalej dopytywał, bo mówi, że ja naprawdę to wszystko robię i czy to wystarczy? I Jezus spojrzał na niego, wejrzał w niego serce, umiłował go. Pojawił mi się taki obraz dziecka w piaskownicy, że ten człowiek to co robi, to ma właśnie takie zabawki różne, wiaderka, nie wiaderka, jakieś tam łopatki, buduje jakieś tam zamki, jakieś pierwsze babeczki i tak dalej, i tak dalej, nie? Jezus tak na niego patrzy i patrzy właśnie z taką miłością. Mówi, jak ty o to wszystko dbasz, no nie, jak ty dbasz o swoje życie. I z tej, w piaskownicy, z tej takiej pierwszej babki, ten człowiek już zaczyna być coraz lepszy, coraz tam buduje fajniejszy zamek, tutaj już powstają mury, tu powstają wieże, tu powstaje jakaś fosa, no nie? I mega jest po prostu ta budowla, a Jezus patrzy na niego z miłością i kocha go za to, jak dba o te wszystkie przykazania, które wcześniej zostały dane. Ale dalej on jest w piaskownicy.